Witam serdecznie. Panie Arku, no tak elegancko ubrany, co to za okazja? Specjalnie na galę The Freak?
Tak, przyjechałem tutaj specjalnie, przyjechałem szukać jakiegoś rywala na kolejne
No tak, no jakby to on tu pewnie mówi to żartobliwie, ale no tak, no tak szczerze, twój jedyny pomysł to, żeby zarobić pieniądze, to jest żebranie walk.
starcie.
I kogo upatrzyłeś z tych, co dzisiaj walczyli?
No, tak mi się podobał na przykład walka, przyglądałem się walce Pasut-Jóźwiak, bardziej kibicowałem Jóźwiakowi, bo jego bardziej nie lubię i z nim by było fajniejsze starcie. No ale jakby grał Pasut, to może tego Pasuta. No i Taziego, bo problem mam taki w Prime, że ja mam kontrakt w Prime na walkę z Kasjuszem, a ta na nie chce się bić.
Z Kasjuszem ten rewanż.
No i do mnie dzwonił nawet wczoraj Tomek Bezrąk i mówi, kurwa, Arek, no nie przekonamy go, czy chcesz kogoś innego. No ale kurwa, kogo tam wy macie? Nikogo nie macie. Jedyny zasięgowy jest Tazy.
No jest Tazi.
No właśnie, no mówię, że Tazy.
Ale serio Tańcula mówi, że jedyną zasięgową osobą jest Tazi? No całym brakiem szacunku do tego cygana. Kim on kurwa jest? Za kogo ten debil się uważa? Czemu on twierdzi, że jest gwiazdą? Czemu on uważa, że powinien się bić z zasięgowymi ludźmi? On naprawdę nie rozumie tego, że on dla fejmu jest zwykłą mało istotną zapchaj dziurą. To jest po prostu tani zawodnik, którego można wepchnąć, inni się bić nie chcą. Czemu on ma tak ego wypierdolone? Nie rozumiem tego.
No i teraz jak Tazy wychodził z klatki, to go zaczepiłem i mówi, że on jest chętny. Także w styczniu na Prime mógłbym się, kurwa, według mnie teraz Tazy, powiem ci tak, znaczy, jestem w melanżu jestem stary, Ale powiem ci, że Tazy pokazał dzisiaj, że Bóg krwawi i to jest, ja widziałem tam dużo błędów i jakbym był na miejscu Josefa i to by było w MMA, to chłop by nie miał szans.
Bo za 3 tygodnie?
Serio, bez kitu, nie żebym teraz go zaczął, kurwa, ale stary, naprawdę widzę swoje szanse z Tazym normalnie w MMA.
No dobrze, no czyli
Okej. Miałem <clears throat> podobne spostrzeżenia miałem, jak widziałem ostatnią walkę Tysona Fury, że właśnie tam tyle błędów dostrzegałem, że no ja wiem, że gdybym w tamtej walce ja był rywalem Tysona, to najprawdopodobniej skończyłbym go w pierwszych trzech rundach przed czasem. Ale no tak.
na styczeń najprędzej by to była. Coś jeszcze w tym roku planujesz, czy jednak Melanż wygrywa póki co? Bo ta wódka od szalony tańcula się chyba niesie aż do dzisiaj w takim razie.
Ta Wataha, tak?
Wataha.
Wataha, no. Stary, jesteśmy na podsłuchu cały czas. W ogóle podobno Wardęga ma z producentem dogadane, że on tam ma mikrochipy nano i teraz tak naprawdę my gadamy, to Wardęga siedzi i ogląda to kurwa na live, to co my teraz gadamy.
Przechwytuje.
Siema.
Robert Pasut, zwycięski, ale Nostra Pasut. A to była relacja Six Pack TV. Wielkie dzięki.
Dzięki, Marcin. Kiedyś się z tobą zmierzę.
Wiesz, Nostradamus, Nostra Pasut, wiesz, takie zobacz.
Ja zrozumiałem w sekundę i w tej samej sekundzie stwierdziłem, że to było straszne.
Zmierzysz się ze mną kiedyś?
Jak oceniasz w ogóle dzisiejszą
A to akurat tu się nie zgodzę. Arek Tańcula nie założył okularów, dlatego że jesteśmy. Myślę, że Arek Tańcula zakłada okulary, bo to jest jego najdroższy przedmiot w szafie. Po prostu on, wiesz, jak już jedzie na galę frikową, to musi się wystroić jak szczur na otwarcie kanału, bo przecież on jest wielkim milionerem i musi pokazać ludziom, że jest człowiekiem sukcesu.
Ale tak już całościowo?
No.
Coś cię zaskoczyło, zdziwiło, na przykład to 2 na 1, jak oceniasz?
Wiesz co, ale powiem ci na przykład, że oni mieli szansę.
Była na początku, no.
Oni mieli szansę. Nie, to nie na początku. Nawet jakby oni drugi raz to zrobili, bo widziałeś, co się dzieje, jeżeli dwóch się rzuca, to on nie wie, co robić, rzucił mu się po nogi, wywrócił go.
No nie da się, no.
I on go wywrócił, mógł na nie go nadalać. I ja... To było do zrobienia. Jak dla mnie, oni mogli wygrać tą walkę, wygrali, ale mogli to wygrać normalnie, strategią. I gdyby mieli więcej czasu, to by wygrali.
Ale tak w ciemno zaskoczyło cię w ogóle? Myślałeś, że to pójdzie w tę stronę, w dyskwalifikację po prostu?
Tak, nie, no ja wiedziałem, że będzie dyskwalifikacja, bo nawet przecież sam Denis mówił, że to nie, że on nie będzie się będzie ich napierdalał. Ale chyba był soczysty. Ja siedziałem akurat tam gdzieś w pierwszym rzędzie, ale to było tak słychać człowieku tego, on dostał mocno, więc się nie, znaczy inaczej, mocno, nie mocno, mógł wyjść, bo widać było, że przecież nie był chyba odcięty, mogli wyjść dalej.
No.
I...
Tak po 2 minutach mu się przypomniało, żeby się położyć na ziemię.
Tak, nie, znaczy powiem ci, że jakby oni to dobrze zrobili, to mogli to wygrać w innym stylu i byłoby naprawdę dobrze, no.
Co on w ogóle kurwa? Co ten typ pierdoli? Mogli w innym stylu to wejść i wygrać, bić się dalej. Kto normalny chce ryzykować swoim życiem czy zdrowiem, żeby bić się z gościem, który ci soccer kicki napierdala? Jak w ogóle można mieć pretensje, kurwa, do Natana, że nie wyszedł bić się dalej po soccer kicku? Nikt o zdrowym umyśle nie chciałby się bić dalej po tym, jak wie, że gość idzie tam ci zrobić realną krzywdę poprzez, kurwa, faule. Bardzo dobrze, kurwa, zrobił, że zaczął symulować, że go ucho boli, nic nie słyszy, bo za taki faul powinno się od razu, kurwa, walkę kończyć. Nawet nie powinno być możliwości takiej, że kogoś do walki dalej dopuszczają.
Mogli, to było do wygrania, to było do wygrania. Ja nawet mówiłem w naszym programie właśnie, zapraszam do naszego odmrożonego kanału, zostawcie subskrypcję i tak dalej, że to jest zdegenerowany kłamca. A jednak nie dawałem ci szansy, mój drogi, ale muszę cię przeprosić.
Teraz nie ciebie w boksie.
Nie ma szans. W boksie? Mała ręka?
Soduwa, soduwa!
Człowieku. Ale to ja muszę mieć 2 promile, jak będę wychodził. Jesteś wkupiony w mimę. Wiment.
Ostatnie pytanie.
Ja wiem, największy fan mój.
Ale nie wyszedł jeszcze do żadnej nuty, o dziwo, no a powinien.
Zobaczymy, może wyjdzie.
Ale to musiałby mieć pozwolenie.
W sumie bardzo nie lubię, wszyscy my rozmawialiśmy.
O, jest, dobra.
Ej, to...
Tu ten fragment mówiliście, że jest, zobaczymy.
Cześć, nie wiem, czy ci mogę podać rękę.
No możesz, na luzie.
Siemano.
Siemanko.
A czemu nie wie, czy mu rękę może podać? Znaczy mi by nie mógł, bo ja się kurwa z nie witam, ale czemu Gimperowi miałby nie podać?
Bo my się w sumie bardzo nie lubimy. Czemu mnie zwyzywałeś, kurwa?
No teraz nie.
Ej, to wy macie
Czemu mnie zwyzywałeś o debilek? To nie ja powiedziałem, tylko szalony reporter.
A kto mu powiedział stawkę?
A ja stawki nie słyszę. A wszyscy my rozmawialiśmy o stawce? Przecież to szalony powiedział o stawce.
No tak. Ja ci dokładną kwotę powiedziałem. I potem dokładnie tą kwotę rzucił Matysiak.
A to ja... Nie, to ja nie.
Tak.
Ja mogę przyrzec na swoją trzeźwość.
karierę aktorską.
<laughs> Na swoją trzeźwość, to nie ja powiedziałem.
To na trzeźwość to nie wyjdzie.
A nie, serio, to nie ja powiedziałem. Ale dobra, to nieważne. I tak jesteście...
To nie wiem, bo inaczej powiem ci dlaczego byłem pewien.
No. Ja mam pewien pomysł w ogóle.
2 na 2, walka podcasterów, to się musi wydarzyć.
Powiem ci, dlaczego byłem pewien. Bo teraz, ja nigdy, nigdy nie wyniosłem żadnej informacji poza krąg zaufanych osób. To był pierwszy raz, kiedy się podzieliłem z czymkolwiek, z kimś spoza kręgu moich osób zaufanych.
Ale ja w ogóle nie miałem...
I od razu, stary, dzień później Tomasz Matysiak, kurwa, na odcinku od razu już rzuca dokładnie
Ale...
Zbieg okoliczności.
stawkę.
Naprawdę to jest zbieg okoliczności i może pewnie nagrywasz te rozmowy tak jak Wardęga, więc ty mi nie mówiłeś kwoty, nie mówiłeś mi kwoty.
No i nie wierzę ci, że powiedziałeś tego. No. Nie, wyjebane mam, wyjebane mam. Plus tutaj kolega nagrywa.
Powiedziałeś tylko, że powiedziałeś kwotę, ale powiedziałeś kwotę tylko ilość od kiedy masz bonus, a nie od ile masz podstawę.
Mówię, ale to na głosówce masz. Na głosówce masz. Nie od kiedy mam.
Nie powiedziałeś podstawy, a nie powiedziałeś podstawy.
Jaki jest bonus? Kwotę bonusu powiedziałem. No dlatego powiedziałem, że szalony przekręcił.
Tak, a nie podstawy. A szalony powiedział podstawę, ja powiedziałem kwotę bonusu.
No tak.
Okej, no to.
Ale powiedział kwotę bonusu jako podstawę. Rozumiesz? W sensie inaczej, powiedział tą kwotę, którą tobie dałem, przekręcając, że to jest podstawa.
No to jest Teraz pomówienie, mój drogi, nawet nieprawda.
Co?
Ja mu nie powiedziałem tej kwoty, ja w ogóle zwariowałem, skąd ty takie rzeczy wiesz. Nieważne.
Dobra, dobieram Natana Maconia i 2 na 1 idziemy na ciebie.
2 na 1?
Ale ma się mega.
A
2 na 1.
Ale nie, zaraz, ale czemu?
nie może być jeszcze Tomek?
Weź Rewo, bijemy się kurwa z grzyt, kurwa
Rewo nie wyjdzie, nie wychodzi z domu.
No ale on ma
To wejdźcie sobie jeszcze Wejśfiuta, wejdźcie jeszcze
Ej,
Tomka.
Wejśfiuta, a lubisz się z Wejśfiutem?
To?
No.
On mnie nie lubi chyba, ale mogę z nim wyjść na ciebie, nie ma tego.
Ej właśnie, no bo ja myślałem, która walka podcasterów
Nie wiem, czemu Gimper ogólnie z góry zakłada, że ja go nie lubię. Ja nie mam nic totalnie do Gimpera. Nie mam do niego żadnej złej krwi, tak prawdę powiedziawszy. W sensie, to, że ja sobie czasem jakimś żartem sypnę, to nie znaczy, że ja, nie wiem, mam złą krew do Gimpera. <laughs> Nic do niego nie mam. On jest mi totalnie obojętny, tak szczerze. No nie nawet szacunku, serio, on mi jest kompletnie obojętny. Jest dla mnie absolutnie, jakby to powiedzieć, nie jest negatywnie nacechowaną postacią w żaden sposób. Jest totalnie neutralnie do niego podchodzę. 2 minuty powiedziałem, że to cel. Nie, powiedziałem, że Arek Tańcula to cel.
jest najbliżej, bo TakeFun z Filipkiem tak samo są w dwójkę, nie?
Znaczy Filipka bardzo lubię, szanuję, nie chciałbym, znaczy kurwa, mogę mu pierdolić, ale tutaj, kurwa, no nie wiem.
No to szalony do niego podejdzie.
Pomyślimy. Dobra, ale to wyjaśnione.
Trzeba by pomyśleć. Bardziej to ja się jego dziewczyny boję, kurwa, bo czy ja rozjebałem
Ja się nie dziwię. Ej, no ty
Ja się nie dziwię.
i powiem ci, że byłem
mógłbyś z szeją wyjść, a nie z Rewo.
Ja się nie dziwię, no.
w szoku i dzisiaj naprawdę mogę, nie żebym tu lizał ten, ale jest przeciwko, no jest przeciwko.
Kurwa, wiesz, że ona miała, ona nawet 2 tygodni nie miała. 2 tygodnie przygotowań.
Czego?
Przygotowań.
Ona 2 tygodnie to było od telefonu, ale my byliśmy na wakacjach, znaleźliśmy w Atenach jakąś salkę Muay Thai,
Mówiła, no. Że tak z wakacji trochę.
Dolisz. A przecież Dominika jest kurwa K1.
salkę jakąś, taką, tak, jakąś
No.
I to rewanż był 0-2, no ona...
stary śmierdzący.
Dobra, ja chyba wiem, dlaczego Gimper twierdzi, że go mogę nie lubić. Tak mi się wydaje. Mi się wydaje, że Gimper może uważać, że ja go nie lubię z tego tytułu, że kiedyś zaprosił mnie na zgrzyt, ja powiedziałem, że mogę przyjechać i on mi już więcej nie odpisał i powiedziałem, że dla mnie jest to po prostu chujowe, kiedy kogoś zapraszasz, a potem nawet jego wiadomości nie wyświetlasz i że no jest to takie podejście, gdzie z góry traktujesz innych ludzi. Coś chciałem powiedzieć. No, dobra, okej, to jeszcze raz. Wydaje mi się, że Gimper może uważać, że go nie lubię, przez to, że kiedyś była taka sytuacja, że na ten zgrzyt mnie zaprosił, ja powiedziałem, że spoko, mogę przyjechać, no i wtedy przestał mi odpisywać i powiedziałem na streamie, że to jest chujowe zachowanie, że traktujesz kogoś z góry, zawracasz mu dupę, ktoś specjalnie chce poświęcić ci czas, żeby te parę godzin przejechać i z tobą pogadać, jak go zaprosiłeś, a ty potem go totalnie zlewasz, bo przestajesz mu odpisywać. Więc może przez to twierdzi, że ja go nie lubię, bo wtedy tak się zachował, ale to nie jest tak, że ja go nie lubię, bo tak się zachował. Uważam po prostu, że zachował się wtedy słabo, kurwa, w chuj, niedojrzale i o tym powiedziałem i tyle. Bo miałem taką ochotę, chciałem to powiedzieć i powiedziałem. Więc gdybym na dzień dzisiejszy na przykład zaprosili mnie do zgrzytu, to bym nie poszedł, chociaż ja zdaję sobie sprawę z tego, że jestem im kompletnie niepotrzebny, no po prostu uznałbym, że idąc z tym jakby doświadczeniem, no nie chcę tam iść. Natomiast prywatnie nie mam żadnego problemu osobiście do Gimpera. Nie jest dla mnie postacią, którą bym źle postrzegał na przykład. Jest dla mnie totalnie neutralnym gościem. Uważam, że jest całkiem inteligentnym ziomkiem, tak szczerze.
Tylko często, często gryzie się w język i nie mówi to, co chciałby powiedzieć, tylko stara się zachować taki bardzo język nadmiernie poprawny politycznie, co też jestem w stanie zrozumieć. Jakby to jest jedyna rzecz, która sprawia, że uważam, że czasem jego wypowiedzi mogłyby być ostrzejsze, a są trochę wykastrowane, ale ogólnie mówi spoko, sensownie i nie mam nic do niego absolutnie. No.
No bo oni w MMA i tam było, że leżała, że nie ten, a teraz wygrał, no to już nie ma rewanżu.
No. Dobra, to chyba wszystko, nie było więcej mojego wątku, po prostu Tańcula stwierdził, że może sobie mnie wziąć. No to inaczej. Więcej szumu, kurwa, na tym czacie narobiłeś, niż finalnie zobaczyłem na dobrą sprawę. Nie było tam nic jakoś specjalnie konkretnego, taka luźno rzucona, kurwa, myśl, bez wchodzenia w konkrety, bardziej taki półżart, tak bym to, kurwa, nazwał. Natomiast powiem tak. No czas, kurwa, zejść na ziemię, tak szczerze. Czas spojrzeć w lusterko, zadać sobie pytanie, kim ty, kurwa, jesteś i przestać udawać gwiazdę, bo to, że założysz drogie okulary i będziesz udzielał wywiadu w drogich okularach, nie robi z ciebie gwiazdy. No i to tyle. Ale patrzcie, jak się ludzie szybko zmieniają, kiedy się koniunktura zmienia. Arek Tańcula bardzo miły pan, dzień dobry zawsze każdemu mówił, nigdy w konflikty żadne się nie mieszał, bardzo zachowawczy. A jak nagle walki z Murańskimi odpadły, to do każdego po kolei, kurwa, z mordą wyskakuje. I właśnie takich ludzi ja najbardziej nie szanuję, bo to są osoby, które własne gówno, kurwa, pierdolą.
Taksówkarz.